Długo się bałem wysokich cen ładowania w, czas, w naszych podróżach. Zastanawiałem się nawet nad zakupem samochodu na gaz, bo myślę sobie, no jedną z najbardziej opłacalnych podróży to na pewno będzie podróż samochodem na gaz, hybrydą. Natomiast okazuje się, że ten gaz też już mm, zaczyna robić się coraz droższy. trzy złote w zasadzie za, za jeden litr gazu. No i okazuje się, że wcale nie, nie jest tak opłacalnie, jakby się wszystkim wydawało. Powoli bałem się, że, że w zasadzie te podwyżki cen, wysokie ceny energii e, mogą być początkiem końca samochodów elektrycznych w Polsce. Straszyli nas dwoma złotymi za kilowatogodzinę, złoty pięćdziesiąt za kilowatogodzinę z domowego gniazdka. Więc bez fotowoltaiki myślałem, że jazda samochodem elektrycznym nie będzie się opłacała. Przez długi czas myślałem, że jazda opłaca się tylko i wyłącznie poprzez superchargery, aż tu nagle pojawia się nowa aplikacja Plug Surfing, która jak się okazuje jest tak naprawdę operatorem różnych stacji ładowania, między innymi Noxo, współpracuje między innymi z Noxo i można z niej uruchomić ładowarki tej firmy, można z niej uruchomić ładowarki Lidla, można również uruchomić ładowarki Polenergii. No i okazuje się, że cena, która pojawia nam się za ładowanie, to złoty trzydzieści pięć za jedną kilowatogodzinę, więc cena jest przekozacka. No i przejazd takim samochodem elektrycznym, na przykład teraz w lato, to może być koszt rzędu dwudziestu, dwudziestu kilku złotych za sto kilometrów. Także nadal podróże w trasach mogą okazywać się okazyjne, mogą okazać się wcale nie droższe niż podróże samochodami spalinowymi. Warto czytać różnego rodzaju portale, warto interesować się przed podróżą tym, gdzie pojawiają się niskie ceny, po to, żeby oszczędzać kasę w naszym portfelu. A jeżeli chcecie mieć ceny wyższe, to wtedy wybierajcie Greenwaya, wybierajcie Ionity, ale tam warto dodatkowo dokupować abonamenty miesięczne, które możecie sobie kupić na dany miesiąc.